Cześć kochani, witam serdecznie, tu Adam z kanału Polish Indiana Jones. Dziś na Tamizie, z tyłu tam Rafał śmiga. Słoneczko, jak sami widzicie, także dzień zapowiada się naprawdę bardzo niesamowicie. Schodzimy na dół, zobaczymy, czym ta woda nas dzisiaj uraczy. No to ja teraz, słuchajcie, wytaśtałem taką malutką podkowę, prawdopodobnie od buta jakiegoś, takie, nie wiem, dziwne coś, wygląda przynajmniej jak podkowa, tak mi się wydaje. Także no, jak sami widzicie, dzionek się zaczyna, jest naprawdę przepiękna pogoda, także lecimy z koksem. No to teraz słuchajcie, o, karetka przejechała, jeden dołek i dwie kulki muszkietowe. Przynajmniej jedna to chyba raczej tak, ale ta druga to nie wiem, bardzo malusia, no ale są dwie kuleczki w każdym bądź razie, cieszy jak zawsze. Także gnam do przodu, panie i panowie. No to teraz spójrzcie na oko, leżą sobie czteropak, czyli cztery klucze. No, fant może niegodny, ale wytrychy są w razie czego. No to słuchajcie kochani, ja lecę do Rafała, bo krzyczy już z drugiego końca, że ma złoto! Prawdopodobnie ma złoto, nie wiem, tak usłyszałem, więc lecę do niego. No to krzycz, Rafał, co mamy to? Co masz? Co masz, złoto?
Mam złoto.
No kuźwa. Czekaj.
Mam, panie, złoto.
No to zajebiście, kurde, żółwik.
Yeah! Mam.
<laughs> Pokazuj. O, ja leciałem, słuchajcie, aż tam z samego końca, bo Rafał zaczął krzyczeć, więc patrzymy sobie. Kuźwa, jest pierścioneczek, wyciąga.
Jest.
Juhu! Zajebiście, kurde.
Jest z napisami.
Rafał, przytrzymaj kamerę na sekundę.
Jest.
Proszę cię, przytrzymaj na sekundę, ja ściągnę tylko rękawiczkę.
Proszę. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to widać. Widać.
Pokaż.
Super.
Słuchajcie, no kurde, mówiłem ci ostatnio, że czas na ciebie.
<laughs> Jest.
No jest złotko.
Jest złotko.
Pokaż ładnie. Centralnie, słuchajcie, jest złotko w dniu dzisiejszym dla Rafała. No kurde, no dzień się zaczyna, powiem wam szczerze, niesamowicie. A ja teraz, kurde, chcę zmusić Rafała do Gold Dance. Poczekajcie.
<laughs> Yeah! Yeah!
<laughs>
Ładniejszy od mojego.
Słuchajcie, jeszcze guziczek dla Przemcia. Przemcio do nas dołączył, bo go wcześniej nie było. Kurde, ja se deptam po moim rutusie. Fajnie, fajnie, słuchajcie.
Coś się dzieje, nie wiem, czy będzie widać, bo tak wali słońce. Przemek, no robimy przerwę na fajkę, to jest dobry, kurde, czas, bo fanty zaczęły wyskakiwać i lecimy dalej. No i słuchajcie, to był praktycznie pierwszy dołek dla Rafała i piękny guziczek z pierwszej wojny światowej. Royal Navy.
Trójka, jedynka, guzik.
Naprawdę bardzo, bardzo ciekawy guziczek.
No kurwa, tu jeszcze jeden taki guzik.
I to był pierwszy strzał. A teraz przed chwilą leciałem do złota, także no kurde, nie ma co.
I metalowa kartona.
Rafcio, gratuluję, bo nie wiem, czy ci gratulowałem.
Hej, dzięki, dzięki, hej.
Hej, hej, hej! Słuchajcie, ja wam tego nie nagrywałem, bo to są zwykłe peniacze i dwójki, także modernistyczne pieniądze, nic specjalnego, ale po prostu w kupie, jak tego wam pokazuję. Jest 10, pół godziny jesteśmy na Tamizce. Rafał ma złoto, także słuchajcie, dzień naprawdę przesympatyczny. Lecę dalej, może jeszcze coś dozbieram do tej kolekcji. Spójrzcie tylko tutaj, tu jakieś kolejne mauzoleum. Siedzi jakiś goły, nie wiem kto to, Budda, Udda. Ale tu jest normalnie kosior, patrzcie. Tu leży se normalnie obraz. Spójrzcie, normalnie w ramce obraz Buddy. Także powiem wam szczerze, że kosmos jak nie wiem. My oczywiście tego nie bierzemy, bo to jest nam niepotrzebne. Z miłą chęcią bym to usunął, ale jest dużo krytyki. Ludzie twierdzą, że to, co zostanie wrzucone, to ma tam leżeć. Ja jestem odmiennego zdania, ale powiem wam szczerze, nie chcę z tym walczyć, ani nie mam zamiaru. W każdym bądź razie tam jest świątynia, a tu se leży Budda. Jak ty tutaj szarżujesz po tej drabinie, szczęśliwy.
Jestem, jestem. Jestem, jestem, panie. Opa.
Ale nie zdążyłem. My, słuchajcie, kochani, szczęśliwy znalazca, żeby nie było. Ja byłem w sklepie, Rafał Wasabi.
Nie, ja dziękuję, dziękuję.
Także my, kochani, skończyliśmy na dzisiaj. Dojedziemy do Rafała, to zrobimy małe podsumowanko. A teraz w drogę i czas na posiłek. No to co, słuchajcie, my już jesteśmy u Rafała. Pies dalmatyńczyk szaleje. A pokaż go, gdzie on się schował. A to ty masz tam ten, świnki jeszcze, króliki.
Królika. Nie, to królik.
Dobra, słuchajcie, no to szczęśliwy znalazca dzisiejszego dnia, Rafcio, kurde, jest piękny pierścioneczek złoty, obrączka w sumie. Z grawerem w środku, punce są jakieś dziwne, ale przyjrzymy im się. W każdym razie stuprocentowo jest to złoto. Mi nie pozostaje nic więcej, jak tylko i wyłącznie gratulować, bo ja przeszłem nad tą dziurką, ci powiem, przeleciałem, ale jakoś nie widziałem sensu, żeby przekopywać się przez żelastwo. Rafał to zrobił. No i oto efekt tego jest piękny, piękna obrączka. Słuchajcie, do tego był jeszcze piękny guziczek.
Kurde, zarąbisty, no. Troszeczkę się starł, ale jest naprawdę dalej cudowny. Co tam masz jeszcze, Rafcio? Kilka monetek.
No to wszystko współcześniaki już.
Guziczki. Czyli tak jak ja podobnie, tylko tyle, że guziczka złapałeś i złotko, co nie?
No tak, tak.
<laughs> W sumie na tym samym levelu, tylko że ja dzisiaj nie miałem takiego krążka pięknego. Słuchajcie, ja wam pokażę, co tam wydobyłem w domu. Aczkolwiek tam nic ciekawego nie ma, troszeczkę monet, ale zawsze tam parę minut, może z minutę filmu dojdzie. Bo na razie mamy 5 minut, także wiesz. Także spoko, słuchajcie, ja gratuluję, zawijam skarpety, lecę do siebie. Także trzymajcie się, u mnie wam jeszcze zrobię szybkie podsumowanko z tego, co ja dzisiaj znalazłem na Tamizie. Póki co, trzymajcie się cieplutko. Ja jeszcze raz, kurde, żółwika normalnie Rafciowi, bo w dniu dzisiejszym naprawdę mu się należał.
Dzięki.
Chłopak tak darł japę, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. Ludzie stawali i nie wiedzieli, o co chodzi. A ty jak ja poszłem do samochodu, to podszedł do mnie gość jeszcze i mówi do mnie, że znaleźliście coś?
Mhm.
Ja mówię, tak, kolega znalazł złoto. No bo ja widziałem właśnie, jak on przez okno, bo on gdzieś tam mieszka zaraz z boku, co nie? I mówi, że przez okno nas obserwowali.
Aha.
I mówi, bo ten jeden tak krzyczał i skakał. Także to była radość, zdecydowanie radość Rafała. Lecimy teraz do mnie. Bye! Moich fanciorów, kochani, nie ma co dzisiaj sensu pokazywać. Ja ściągam buciory, przebieram się, lecę do domu. Dziękuję, jeżeli dotrwałeś do końca. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zostaw łapkę, komentarz, lajka, cokolwiek. Trzymajcie się bardzo cieplutko i widzę się z wami już w kolejnym odcinku. Pa, pa.